Witam wszystkie koziorożce na Szeptach Tarota i dziś przychodzę do Was z czytaniem na listopad. Kochani, mogę trochę zachrypnąć, bo właśnie wyszłam z grypy, ale myślę, że przebrniemy. Co musicie wiedzieć, co do Was idzie w listopadzie? Co u koziorożców? Nowe życie, nowe życie, nowy pomysł, nowy pomysł na siebie, nowy początek, kochani. No a dla niektórych może dosłownie być nowe życie, tak? Coś do Was tu przyjdzie. Niektórzy dosłownie mogą dostawać jakieś prezenty. To jest też taki świat snów trochę może być. A niektórzy z Was mogą mieć jakieś prorocze sny, sny, które będą miały jakieś znaczenie dla Was. Popatrzcie, i tu też księżyc, jakieś, no coś z zewnątrz, coś nad czym a, no nie będziecie mieć kontroli, tak? Mm, y, może tak być, że no nie wiem, w pracy na przykład, albo coś, no, będziecie w jakiejś takiej sytuacji i na przykład nie będziecie rozumieć, um, nie będziecie mieć kontroli nad sytuacją, to będzie po prostu ktoś albo coś, um, który będzie miało wpływ y, no, na to, co, co się stanie na przykład właśnie w listopadzie. Um, ale ten, to zmieni się to, kochani, y, także będzie jakiś taki shift, jakaś zmiana w sytuacji. W każdym razie stracicie kontrolę, moi drodzy, nie będziecie mieć kontroli nad tym, także to nie musi być coś negatywnego, to może być coś pozytywnego, ale no niektórzy z Was właśnie będą, no, będziecie myśleli, że będziecie mieli kontrolę nad sytuacją, nie będziecie całkowicie mieć kontroli nad, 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 nad sytuacją, moi drodzy. Także jakieś, no też może być i duchowe, tak? Może ktoś na przykład pracuje po prostu dla Was i tak urządza Wam świat. Mówię o tych zaświatów, tak? No żeby w sumie wszystko było tak, jak powinno być. Czasami nam się wydaje, jak coś nie idzie tak, jak chcemy, a że to jest złe, a później okazuje się, że kurczę, dobrze, że tak się stało, jak się stało, bo wyszło nam to właśnie na dobre. Także no jest tu właśnie otrzymywanie. No i być może niektórzy z Was na przykład będziecie mieć ten takie, Na jakieś takie intuicyjne, tak? Być może, no nie wiem, te, te, czy wasi przewodnicy duchowi, czy no może macie no, jakąś bliską osobę, która jest po tamtej stronie, która na przykład przyjdzie do was w śnie, właśnie przyśni się wam, będzie chciała się skomunikować, ale jakieś takie no, siły z zewnątrz, siły wyższe, bym to powiedziała, będą miały kontrolę nad sytuacją w tym, w tym miesiącu, kochani, tak? No jesteśmy ostatni, to jest miesiąc zaduszek, także... A jak wy się prezentujecie? Jak prezentuje się wasza energia w tym miesiącu? Rycerz, a rycerz buław. <clears throat> Przepraszam, kochani, no wy jesteście, jesteście w takiej energii bardzo odważnej, jesteście gotowi do działania, jesteście gotowi na przygodę, tak? Jesteście bardzo pewni siebie, to jest taka też energia trochę impulsywna, także no być może dlatego też będziecie czuli się, wydaje wam się, że trzymacie kontrolę, tak? Jesteście, jesteście pewni siebie, a tutaj na przykład niektóre rzeczy właśnie potoczą się no nie zupełnie tak, jak wy to sobie tam wymyślicie. Także w każdym razie no wygląda na to, że chcecie działać w tym miesiącu. No jest tutaj nowe życie, nowe początki, jakieś zalążki czegoś nowego i być może no, pracowaliście właśnie nad tym, żeby, żeby zacząć to, to coś. Um, no a tutaj niektóre rzeczy może nie potoczą się zupełnie tak, jakbyśmy to chcieli. A jaka jest ogólna temat miesiąca? Jaki jest temat tego miesiąca dla Was? Kochani, może być y, jakiś taki właśnie miesiąc konfliktów, a to może być y, nie tyle, że niezgody, ale to może być taka kompetycja, na przykład możecie się na przykład dużo nauczyć y, przez, y, no przez właśnie kompetycje, przez, y, przez jakieś takie spory. To mogą być jakieś takie dyskusje, które doprowadzą właśnie um, no do poznania, do poznania na przykład czegoś więcej. Um, może to być y, też y, y, no rywalizacja, tak? Rywalizacja właśnie jakieś takie, mo, może, może być, no będą, tak? Będą właśnie te jakieś siły wyższe, tak? Dlatego będzie jakiś konflikt, będzie jakieś, jakieś takie może niewyjaśnione sytuacje.
Jakieś mogą być starcia, jakieś wyścigi i jakieś, ja myślę, że najwięcej to właśnie może być trochę zamieszania, ponieważ <clears throat> wy tutaj będziecie myśleli, że jesteście w pełnej kontroli, jesteście gotowi, a tutaj ta, ta energia w tym miesiącu nie będzie tak wam szła, tak to nie będzie się układać. Coś będzie po prostu tutaj właśnie mieszać, jakiś będzie konflikt, jakieś zamieszania. Także no, zwracajcie na to, pamiętajcie, yy, tarot nie jest, to nie jest takie, no tak już jest napisane i nic inaczej się nie może ułożyć, to nie jest tak. Karty są takim wskaźnikiem, takim drogowskazem, a do Was należy wybór, czy Wy będziecie współpracować z tą energią, czy nie będziecie współpracować z tą energią. Także jeżeli coś takiego się Wam zdarzy, takie sytuacje, no to przypomnijcie sobie, aha, no tak, takie są energie, więc yy, no starajcie się współpracować raczej z tą energią. Jaki będzie główny cel wasz w tym miesiącu? Główny cel tego miesiąca. No, kochani, yy, sąd ostateczny. Sąd ostateczny yy, mówi o nowych początkach, tak? O nowych początkach, o odrodzeniu. No i macie tutaj, popatrzcie, <laughs> nowe życie. Yy, Sąd, ta karta sądu ostatecznego symbolizuje odrodzenie, przebudzenie, jakąś taką y, naszą ostateczną, takie rozliczenie się z przeszłością, czyli jakichś takich naszych y, no, działań z przeszłości, a, czego doświadczyliśmy. W każdym razie jest to energia, jest to karta transformacji, przebudzenia duchowego. Y, zaprasza ta, ta karta nas y, do takiego, do, do głębszej refleksji nad własnym życiem, a nad naszą przeszłością. Wskazuje na moment, w którym no, następuje taka ocenia, ocena z, właśnie tego świata zewnętrznego, ale też i wewnętrznego. No, nakłania nas do takiego naszego rachunku sumienia trochę, czyli wyciągnięcia wniosków z przeszłości, z tego, co było, rozliczenia się, no być może z innymi, a wyciągnięcia, uwolnienie się z jakichś takich naszych własnych błędów, tak? I wyciągnięcia lekcji. W każdym razie jest to karta, y, która symbolizuje nowy, <clears throat> nowe odrodzenie, coś nowego i takiego, takiej gotowości y, przebudzenia duchowego dla tych, którzy są na etapie takiego rozwoju duchowego, no to na sto procent będziecie po prostu gotowi na przejście na, na jakiś nowy, nowy etap, kochani, tak? Czyli to jest taki główny cel w tym miesiącu, to jest właśnie, żebyście pozamykali jakieś takie no, rzeczy z przeszłości. Niektórzy z Was może będą musieli też wybaczyć coś komuś, ale Przechodzicie w coś nowego, moi drodzy. Co wam będzie przeszkadzać w tym przejściu, w tym odrodzeniu? <coughs> Co wam będzie przeszkadzać? No, kochani, przeszkadzać to wam będzie wasz umysł. Czyli będziecie tutaj próbować logicznie być może podejść do wszystkiego, albo sobie to wytłumaczyć jakoś tak logicznie, analitycznie, a wy tutaj macie no, świat duchowy, tak? Jakieś wyższe, tego się nie da wytłumaczyć, kochani, logicznie. Pewne rzeczy po prostu, to tak jak no, no nie wytłumaczycie sobie logicznie intuicji waszej, tak? Albo wam coś mówi w środku, tutaj w dołku pod, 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 pod przeponą, jakiś mamy taki, no jak to mówią, takie ciągnięcie od żołądka i coś wam mówi, że albo coś jest dobre, albo złe i nie da się tego wytłumaczyć czasami logicznie, tak? My sobie tam może po, możemy próbować, ale no nie da się, nie da się snów też, no niektórzy próbują snu też, sny tłumaczyć logicznie. W każdym razie yy, w dziewiątce, <clears throat> w ósemce, przepraszam, w ósemce mieczy yy, to jest takie, yy, to są takie blokady wasze, ograniczenia wasze własne, które tak jakby będziecie się, no lęki też, tak? Będziecie się próbować blokować, zamykać przed tymi, a tutaj pracują właśnie na zewnątrz jakieś siły wyższe, no którego nie, nie umiecie sobie wytłumaczyć, tak? Miecze reprezentują logikę, logikę, wasz umysł, a pewnych rzeczy, tak jak mówię, no nie da się wytłumaczyć logicznie i to was może blokować przed tym, no myślę, zamknięciem przeszłości, tak? I takim jakimś wyższym um, duchowym rozwojem. Także będziecie, pamiętajcie, że w ósemce mieczy też to jest takie, my się możemy sami, ona, popatrzcie, ona, te, ona nie ma wcale związanych tych, tych dłoni, ten, ten, ten sznur, czy jest bardzo luźno, y, po prostu tak, on jest tylko tak obtoczony i ona w każdej chwili może się uwolnić, ściągnąć tą opaskę z oczu i zobaczyć, co tak naprawdę dzieje się wokół, wokół niej. Także no czasami ta karta właśnie sugeruje, że może nie powinniśmy się tak strasznie bać, a także i te takie uwięzienie to jest czasami takie nasze, no w naszej głowie tylko, to nie jest takie prawdziwe więzienie, tylko takie uwięzienie umysłowe. A, kochani, i jaki będzie sukces? Co osiągniecie w tym miesiącu?
Hmm. Nowe coś, jakieś, no, satysfakcja emocjonalna. Ja myślę, że dla tych, którzy uwolnią się tutaj, to może też być, niektórzy z Was mogą dostać jakąś, no, wiadomość, tekst, telefon, nie wiem, e-mail. Może być coś takiego pozytywnego, co uczyni Was po prostu, no będziecie zadowoleni z tego. Ale to też może być na przykład jakieś nowe, nowe uczucie. Do niektórych może przyjść właśnie coś nowego, jakaś um, romantyczna miłość. Może to być właśnie jakiś początek, tak? Tutaj mieliśmy tą nową miłość, kochani, i popatrzcie, tu też do Was przychodzi. Także no, dla niektórych z Was, kochani, może to być na przykład, może wyszliście z jakichś yy, no, toksycznych związków, a i no nie byliście na przykład otwarci na nowe, boicie się na przykład nowego związku, nie jesteście pewni, a być może yy, no boicie się, żeby nie powtórzyły się na przykład te same schematy, albo te same, te same toksyki do Was nie przychodziły, tak? Więc w takim wypadku te karty właśnie mówiły, że musicie, no musicie uporać się z tym, z, z tym, co było, odpuścić to, co już nie pracuje i, no i wybić sobie z głowy, że to samo znowu do Was przyjdzie, tak? Bo tutaj jest jak najbardziej coś nowego, nowe początki, to może być właśnie nowa miłość, a pracuje wszechświat dla Was, tak? Niektórzy się z Was zastanawiają, no ale jak ta nowa miłość ma przyjść, jak ja ani nigdzie nie chodzę, ani, no nie wiem, nie chodzę na żadnych jakichś tam portalach randkowych, albo nie wychodzę ze znajomymi, nie wiem, siedzę tylko dom, praca, dom, praca. No to tak się tak czasami stanie właśnie, że no będziecie musieli wyjść yy, gdzieś i no czasami jak coś Wam jest pisane, spotkać kogoś, to kochani, yy, pójdziecie zakupy zrobić, nie wiem, kawa się Wam skończy, będziecie musieli wyjść do sklepu i kogoś, yy, kogoś yy, spotkacie, także no dla Was tutaj to będą jakieś właśnie, no dlatego, że tu macie nowy początek, tu jest nowy początek, a tu są nowe uczucia. Dla niektórych z Was, ja myślę, idzie nowa miłość, albo jakieś po prostu zadowolenie takie, to też może być właśnie intuicja, um, jakieś takie nowe, nowe wyobrażenie, jakichś takich, no może, ja bym powiedziała, że to jest romantyczna miłość, kochani, albo taka wrażliwość na, na nowe uczucia. Moi drodzy, czego musicie unikać? Czego musicie unikać w tym miesiącu?
Hmm. Czego musicie unikać? Cztery, y, cztery y, pucharki. Y, kochani, musicie unikać y, takich stanów apatycznych. Y, tutaj niektórzy z Was, no być może właśnie rozmarzą się za bardzo i to jest taki stan takiej, y, takiej apatii, no trochę marzycielski. Y, to jest też taki czas no, niezadowolenia, tak? Niektórzy z Was właśnie, y, no macie tutaj, macie, ponieważ będziecie w tych, y, w tej, y, będziecie w głowie tutaj siedzieć, za bardzo właśnie, no bać się i, i możecie wpaść w taką apatię trochę. Więc ta, ta czwórka, ta czwórka mówi właśnie, że czasami, no i możecie mieć taki brak motywacji, tak? To jest taki też czas refleksji, rozmyślania, ale też takiego właśnie zamknięcia się w sobie. I w momencie, jak my się tak zamkniemy w sobie, roz, no jesteśmy tacy apatyczni, no to jak ta miłość ma przyjść do Was, tak? I tutaj popatrzcie, tutaj jest znowu ten puchar, to jest ten sam puchar, który ten paź trzyma. Jak się pozamykacie, to akurat w tej, w tej talii on patrzy, ale w większości talii on nie patrzy, on nie widzi tego puchara, ale w tej, w tej, w tej talii jest fajne to właśnie, że on tutaj podnosi głowę z tego, z tego czytania, tutaj, żebyście po prostu, no, no nie przeszło koło was, nie przeszło wam koło nosa szczęście, bo faktycznie jak się na przykład no skończy wam ta kawa i powiecie, a kurde, kawa i tak jest niedobra, nie będę szedł do sklepu, jednak może zrobię herbatę, tak, bo wam się nie będzie chciało, no to nie spotkacie wtedy tego kurczę jedynego, który też pójdzie po tą kawę może. Także nie wpadajcie za bardzo w apatię, uważajcie na to, unikajcie za bardzo takich stanów apatycznych, yy, takiego niezadowolenia. Czasami trzeba się zastanowić właśnie yy, nad tym może, co macie dobrego. I wtedy wyjdziecie z tej energii, ściągniecie tą opaskę i pozwolicie, żeby ten, no, temu wszechświatowi też trzeba, kochani, pomóc, żeby ta miłość, to nowe mogło, mogło przyjść, a jeżeli macie jakieś toksyki, jakieś, to musicie się rozliczyć z tym, tak? Musicie się rozliczyć. Co musicie ogarnąć w tym miesiącu? Co musicie tak przytulić do siebie, kochani? Hmm, no musicie przytulić transformację. Transformację, kochani, karta śmierci.
No to już bardziej się tutaj nie da tego chyba czyściej powiedzieć. Karta śmierci, moi drodzy, to nie jest, to nie, to nigdy nie jest, może nie nigdy, ale bardzo rzadko mówi o śmierci fizycznej. To jest karta transformacji, zmian i nowych początków, tak? Czyli zakończenie jakiegoś etapu i rozpoczęcie nowego. Także popatrzcie, no musicie to ogarnąć, kochani. Musicie to ogarnąć. Jeżeli mieliście, po prostu macie takie tendencje, a no wy macie, tak? To jest, słuchajcie, trochę też w waszym takim charakterze koziorożca, takie rozpamiętywanie, takie trochę czarnowictwo. Jesteście perfekcjonistami, wszystko musi być dokładnie tak, jak sobie umyślicie i lubicie mieć tą kontrolę. A i no niestety no, będzie trzeba się trochę z tym pożegnać. Znaczy może nie trochę, a dużo bym powiedziała. Um, kochani, musicie pogodzić się z, y, po prostu no, ze zmianami, tak? Y, macie tutaj kartę, to są, to są straszne możliwości przekształcenia, odnowy, tego, żeby przyszło, no przyszła do Was wreszcie ta miłość, którą sobie, którą sobie wymarzycie. No z Wami to jest tak trochę jak z tym, co modlił się do Pana Boga, żeby wygrał, żeby, żeby wygrać na, na loterii, tak? Żeby dostać te numery, tylko że no, nie kupował nigdy tego totolotka. No to jak możecie wygrać, jak, jak nigdy nie zaryzykujecie? Kochani, musicie tutaj sobie po, pozamiatać w głowie, pozakańczać, uwolnić się od tego, od, od takich trudnych sytuacji, od trudnych związków, a przede wszystkim uwolnić się od tego przekonania, że to już tak zawsze będzie, od tego czarnowictwa, a, no bo to tak, to tak nie musi być i, i, i na pewno tak nigdy nie jest, ale wy musicie ściągnąć tą opaskę i przejść, popatrzcie, to też jest, to są pokrewne karty, pokrewne karty, czyli odwalcie to, co już no, nie pracowało do tej pory i przejdźcie przez zmiany, wyjdźcie z tej, z tej energii apatii w tym miesiącu i pozwólcie sobie pomóc, żeby te wasze y, aniołki, ci wasi a przewodnicy duchowi, no mogli wam przysłać tą miłość, to zadowolenie, ale wy musicie to y, pozwolić temu, kochani. I co wam tutaj właśnie pomoże? Co wam w tym pomoże, kochani?
To pomoże Wam, żebyście wyleczyli Wasze serduszko, tak? Ja myślę, że niektórzy z Was tutaj no, doznali jakiejś yy, no, nieszczęśliwej miłości, tak? Yy, trzy, trzy miecze przeważnie mówią o, o nieszczęśliwej miłości, ale yy, no, mówią też o jakichś innych rozczarowaniach, jakichś smutków, stracie, bólu, emocjonalnym bólu. Także, ale ta karta mówi, wy musicie być tą osobą, która wyciągnie sobie te miecze z tego serca, a, i po prostu musicie uleczyć to, to serduszko, tak? I, i to wam pomoże, kochani, czyli pogodzenie się z tym, to co było, to już odchodzi, to już nie wróci, a no musimy załatać, może jakiś dobry miodzik, za, zasłodzić to, żeby mogło być, mogło być lepiej, czyli y, pozytywna strona trójki mieczy właśnie mówi o uleczeniu. Ja tak lubię patrzeć na tą kartę, nie jako na kartę bólu, tylko to, że to było w przeszłości. Tak, było boląco, tak, było smutno, było przykro, ale to, to należy się koncentrować na tym, że to było w przeszłości, kochani. Jest czas na uleczenie, jest czas na zmiany, czas na wybaczenie i wy macie tutaj to, macie tą energię, pokazujecie się w tej energii, um, tej takiej mocnej, tego entuzjazmu, czyli tych nowych możliwości, eksploracji czegoś nowego, spontaniczności, tak? Wzięcia tej inicjatywy. Wykorzystajcie to, a żeby pożegnać się z przeszłością, uleczyć swoje serduszko, a no i otworzyć się na nową miłość, kochani, albo na nową jakąś taką satysfakcję, na nowe możliwości. Jaka jest rada dla Was? Rada, zachęta. Hmm. Cesarz, kochani. Um, zachęta jest taka, bym powiedziała, że jeżeli cesarz do Was idzie, to to jest no po prostu ojciec tarota, tak? To jest, idzie do Was ktoś, kto, jeżeli pozwolicie oczywiście, no bo popatrzcie, a tutaj jest, w tle macie wisielca, czyli takie zawieszenie, tak, nowa, to jest takie nowe, taka no, nowe spojrzenie na sytuację, jakieś takie nabranie innego, innej perspektywy, ale karta cesarza symbolizuje przede wszystkim stabilność, strukturę, autorytet, a porządek, jakieś takie no, logiczne podejście do życia. To jest archetyp um, archetyp ojca, tak? Więc jeżeli na przykład ta karta ma symbolizować to, kto do Was idzie, no to na pewno jest to osoba, która chce czegoś bardzo trwałego, która przede wszystkim wie, czego chce. On, on nigdy nie jest, a on się nigdy nie cofa. On jeżeli czegoś chce, to już ma to przemyślane i wie do, wie do czego zdąża. Także, ale jeżeli nie, ta karta nie, nie musi mówić akurat o osobie, może właśnie reprezentować to, że jeżeli przejdziecie tą transformację, a tylko no, będziecie potrzebować takiej właśnie autodyscypliny, ale <clears throat> doprowadzi Was to, że właśnie macie potencjał zrealizowania wszystkich swoich planów, tak? Doprowadzenia do, no jeżeli chodzi o miłość, to do takiego związku stabilnego, harmonijnego, który zapewni Wam właśnie no, bezpieczeństwo, tak? Stabilizację życiową, a solidne podstawy no, albo do, do miłości, albo do, no też może to mogą to być stabilizacja finansowa, materialna. Także podkreśla ta karta też właśnie, żeby podejść do tej całej sytuacji a, no z taką, no z dyscypliną trochę i, no i samokontrolą. A on, tylko tutaj, kochani, ponieważ macie tutaj, powiedziałam o tej, żebyście za bardzo nie byli, niektóre rzeczy no logicznie nie, nie wytłumaczyli, a, a to jest też karta logiki, także będziecie tutaj musieli no, wybalansować, tak, żeby trochę pozwolić właśnie wszechświatowi pracować na waszą korzyść, ale wy będziecie musieli się tutaj zmobilizować, tak, i wyjść właśnie, wyjść z tej apatii, z jakiegoś takiego może trochę no, płakania nad sobą i pozwolić, pozwolić wyjść, pozwolić tej transformacji tutaj. To jest bardzo mocna, bardzo mocny zestaw, słuchajcie, śmierć z cesarzem. Bardzo, bardzo mocna energia na tego właśnie, na tą transformację, na nowe początki, na to, że doprowadzicie do, um, z taką stanowczą energią, tak, do, do tego czegoś nowego, do tej transformacji, kochani. A <clears throat> kochani, ja Wam życzę wszystkiego najlepszego, a wspaniałego listopada. Dajcie znać, czy rezonuje czytanie z Wami, a ja myślę, że do usłyszenia w następnym czytanku. Pa, pa, moi drodzy.